Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w siedzibie Polskiego Stowarzyszenia Paliw Alternatywnych w Centrum Nowej Mobilności na premierze raportu Procedura odbioru stacji ładowania krok po kroku. Jest to raport, który pierwszy raz wydaliśmy dwa lata temu. Jest poświęcony bardzo ważnemu obszarowi, który jest związany z budową rynku ogólnodostępnych i nie tylko stacji ładowania w Polsce. Staraliśmy się w naszym przewodniku pokazać, jak przejść w sposób bezproblemowy przez całą procedurę odbioru stacji, która jest opisana w ustawie i w rozporządzeniach. Dziś mam wielką przyjemność gościć pana prezesa Andrzeja Ziółkowskiego, prezesa Urzędu Dozoru Technicznego, naszego wieloletniego partnera, instytucji, bez której ten raport by nie powstał, bo de facto my opisujemy w naszym raporcie to, co Urząd Dozoru Technicznego na co dzień realizuje, odbierając stacje liczone w dziesiątkach, w setkach, a mam nadzieję, że już niedługo w tysiącach. Zatem myślę, że dla nas, jako dla branży elektromobilności, jest bardzo ważne, żeby tą procedurę poznać i żeby ją realizować jak najbardziej efektywnie. Panie prezesie, witam pana bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję za przyjście do naszego studia, za udział w tym projekcie. Jest to kolejny projekt, który wspólnie realizujemy. Powołaliśmy także grupę roboczą, która ma na celu tą współpracę pomiędzy branżą elektromobilności a Urzędem Dozoru Technicznego jeszcze bardziej zintensyfikować. Zatem bardzo nas cieszy, że ta współpraca tak się rozwija. Bardzo się cieszę, że możemy gościć pana na premierze dzisiejszego raportu i chciałbym poprosić o kilka słów wprowadzenia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest to dla mnie zaszczyt też i przede wszystkim to, co Urząd Dozoru Technicznego zawsze, czym się kieruje, to naszą misją. Misja naszego Urzędu Dozoru Technicznego to jest wspieranie rozwoju, dbamy o bezpieczeństwo. Wspieramy rozwój, rozwój, rozwój elektromobilności, rozwój także przedsiębiorstw. Taka jest nasza maksyma. Sami też się chcemy rozwijać, stąd bardzo, bardzo przychylnie podchodzę do tego, że taka inicjatywa się pojawiła, taki przewodnik, bo wydaje się, że on jest potrzebny. Myśmy poprzednio też przy współudziale stowarzyszenia takie, taki dokument wydali i on stworzył pewne, pewien, pewien, pewne zręby, ale tam rzeczywiście trzeba było pewne rzeczy do, do uzupełnić, stąd wielki szacunek, że znaleźliście to Państwo i żeście takie rzeczy zrobili.
Urząd Dozoru Technicznego, kierując się tą misją, czyli wspieranie rozwoju i dbanie o bezpieczeństwo, te stacje ładowania, które pojawiają się, coraz, są coraz większe. A w związku z czym o ten aspekt bezpieczeństwa, zwłaszcza w dzisiejszej rzeczywistości, kiedy skończył się COVID, teraz mamy wojnę w Ukrainie, to na to bezpieczeństwo zaczyna rzeczywiście być wartością, którą ludzie doceniają. Stąd ta, to bezpieczeństwo także w odniesieniu do obsługi urządzeń technicznych szeroko rozumianych jest bardzo ważne i ja cieszę się, że możemy w taki partnerski sposób tworzyć to bezpieczeństwo, zastanawiać się, jak ten rynek w Polsce powinien być, powinien funkcjonować, aby to bezpieczeństwo osiągnąć. Z drugiej strony bardzo istotną kwestią jest też to, żeby pozwolić na taki harmonijny rozwój. To nie zawsze najtańsze rozwiązanie jest najlepszym. I też taka jest też rola Urzędu Dozoru Technicznego, aby Urząd Dozoru Technicznego był pewnego rodzaju regulatorem, pewnego rodzaju y, stroną, która dba o pewne standardy. Żeby te standardy, takie standardy, które też widzi to stowarzyszenie, które gdzieś są określone w, w polskim prawie, w prawie unijnym, aby takie, takie, takie standardy yy, respektować, aby to, te standardy można było robić. Urząd Dozoru Technicznego odbiera stacje, opiniuje takie projekty, jeżeli, jeżeli ktoś do takiego, do tak, z takim projektem się do nas zgłosi, po to, żeby rzeczywiście o te standardy, o te standardy dbać, żeby wszyscy gracze na tym rynku mieli równy dostęp do, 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 tego, do tego rynku, aby żeby rzeczywiście nie było takiej sytuacji, że ten najtańszy, najtańszy podmiot, który, który czasami nie gra fair na rynku, wygrywa. Poza tym coś, co udało się stworzyć, to jest E I P A. My dzisiaj też jesteśmy bardzo mocno za, zaangażowani. Tworzona jest mapa, europejska mapa punktów ładowania i tutaj też nie kryję, że mam pewną dumę z tego tytułu, że pewien standard, który myśmy wspólnie wymyślili, okazało się, że on jest w tej chwili rozpowszechniany po Europie. Że implementowane są te rozwiązania, które myśmy na początku wprowadzili. I tutaj też, zwłaszcza strona holenderska, bo strona holenderska koordynuje ten projekt w całej Europie, z jakimś dużym uznaniem na nas spojrzała, że my, mimo że jesteśmy, raczkujemy na dobrą sprawę w elektromobilności, to robimy to z głową, robimy to w sposób przemyślany, tak żeby rzeczywiście ta elektromobilność się roz-, rozwijała. Elektromobilność to jest właściwie to jest inny świat i zwłaszcza w dzisiejszej rzeczywistości, ta, która, którą mamy, jeżeli chodzi o konflikt w Ukrainie, tym bardziej to widać, że właściwie od tej <laughs> elektromobilności nie ma odwrotu, bo ta elektromobilność pozwoli na przykład uniezależnić się od, od ropy. Unia uz-, u-, ustaliła w tej chwili sankcje, dwie trzecie do końca, dwie trzecie zrezygn-, ob-, obcięcie eksportu ropy z, z, z Rosji do końca roku, a później zrezygnowanie praktycznie biorąc całkowicie z ropy. No nie ma innej, no niestety trzeba, trzeba, trzeba pewną presję wywołać na, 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 na Rosjan i w elektromobilność się wspaniale w tym, w tym wszystkim wpisuje, dlatego że ona odchodzi od tych nośników. Tą energię elektryczną można wytwarzać, przede wszystkim tą energię zieloną, O Z E, która jest wszędzie. I ona jest najbardziej demokratyczną energią i najbardziej równo, gwarantującą najbardziej równy dostęp. I na tym cały koncept elektromobilności polega. Dalej mamy możliwość magazynowania energii, w związku z czym wodór i także wykorzystania wodoru. W związku z czym elektromobilność tworzy zupełnie, zupełnie nową jakość i, i zupełnie nowe miasta. Ja, ja przyznam szczerze, kiedy czasami biorę udział na temat różnego rodzaju konferencji, na temat Smart City, nie zdawałem sobie sprawy, że tak piękny może być świat, tak nowoczesny, tak ekscytujący dla mnie jako dla inżyniera. Z tym y, większym, większym gratulacją y, chciałbym pogratulować, pogratulować Państwu za to, że, że żeście stworzyli taki przewodnik, który y, uporządkuje, być może dojaśni pewne rzeczy i, i trochę odczaruje te rzeczy, gdzie czasami y, stawia się nam zarzuty, że to U D E T gdzieś tam przeszkadza w tej elektromobilności. Jeszcze raz podkreślam, że dzięki budowaniu tych partnerskich, partnerskich relacji U D E T wspiera elektromobilność i wsłuchuje się w, w głos stowarzyszenia tych wszystkich graczy, którzy zarówno są użytkownikami, jak i przede wszystkim firm instalujących stacje ładowania w taki sposób, żeby ta elektromobilność w sposób harmonijny i dobry rozwijała się w Polsce. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Ja podkreślę, że faktycznie to partnerstwo, które my budujemy już od kilku lat, zapewne od początku elektromobilności w Polsce, czyli od roku dwa tysiące osiemnastego, ono faktycznie się rozwija i nie tylko tego typu wydarzenia są tego potwierdzeniem, bo można powiedzieć, że łatwo jest się spotkać i porozmawiać o premierze raportu, ale myślę, że jeszcze bardziej istotne jest to, co się dzieje pomiędzy tego typu wydarzeniami. I tu przytoczę raz jeszcze naszą grupę roboczą, która moim zdaniem jest taką dokładną miarą tego, jak ta współpraca powinna wyglądać, bo my w ramach tej współpracy, będąc reprezentantem podmiotów operatorów stacji ładowania, podmiotów producenckich, podmiotów instalujących, my możemy rzeczywiście zebrać pakiet przykładów tego, co naszym zdaniem mogłoby funkcjonować lepiej, jak moglibyśmy dointerpretować niektóre przepisy. I gdy my mamy partnera po drugiej stronie, takiego jak Urząd Dozoru Technicznego, to ta dyskusja jest kompletna, bo my mamy o czym ze sobą rozmawiać i chcemy rozmawiać. I tego przykładem jest kolejne spotkanie, które będzie miało miejsce dwudziestego pierwszego czerwca, zatem niezależnie od tego, czy mamy okres wakacyjny, czy okres niewakacyjny, to my cały czas pracujemy po to, żeby kolejne tematy związane z E I P ą, związane z procesem odbiorowym były dyskutowane i jeśli sytuacja tego wymaga, to były odpowiednio zmieniane. Więc wydaje się, że to też potwierdza, że my idziemy we właściwą stronę, bo my w tej chwili mamy stu dziewięćdziesięciu ponad członków i to jest praktycznie sto procent reprezentacji firm operatorskich, instalujących, producenckich. Zatem jeśli faktycznie ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości co do tego, jak ten system funkcjonuje, to powinien spojrzeć na to, co jest zapisane w naszym przewodniku, przejść przez tą procedurę krok po kroku, a jeśli w ramach tych etapów cokolwiek pojawi się takiego, co będzie budziło jego wątpliwości, czy będzie uważał, że można to zrobić lepiej, to właśnie grupa robocza jest po to, żeby zgłosić takie swoje oczekiwania czy wątpliwości i żebyśmy my je wspólnie mogli omówić i to się faktycznie dzieje. Zatem ja też ze swojej strony zapraszam do tego, żeby branża się z nami kontaktowała, żeby nie budować takiej narracji, że ktokolwiek tutaj cokolwiek blokuje, bo to na spotkaniach wszystko można wyjaśnić i okazuje się, że ta rzeczywistość jest dla wszystkich stron dużo łatwiejsza, jeśli my ze sobą rozmawiamy. Taką możemy klamrą <laughs> naszą dyskusję podsumować, ale myślę, że to jest faktycznie coś, co, co się dzieje w tych relacjach, które mamy i kolejny już przewodnik, kolejne spotkania grup roboczych są potwierdzeniem, że ten system dobrze funkcjonuje i życzyłbym sobie, żeby w innych segmentach też to tak dobrze funkcjonowało. Więc raz jeszcze, panie prezesie, serdecznie dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia dziś do udziału w nagraniu, do udziału w grupie roboczej, do wspólnego wydania tego raportu i trzymam kciuki za to, żebyśmy się spotkali na Kongresie Nowej Mobilności we wrześniu w Łodzi.
Na pewno będziemy.
Mam nadzieję też, że kolejne miesiące będziemy równie efektywnie ze sobą współpracować. Dzięki serdeczne.
A to jest wyjątkowa jakość, która została stworzona, taka właśnie partnerska. I to jest moim zdaniem wyjątkowe, tak żeby mi się daje w skali, w skali całej Europy. Także wielkie gratulacje. Trzymam kciuki, żeby wszystko było dobrze, a jednocześnie deklaruję pełną otwartość do tego, żeby ewentualnie jakieś problemy szybko rozwiązywać i wspólnie tworzyć elektromobilność w Polsce.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Raz jeszcze bardzo dziękuję panu prezesowi Andrzejowi Ziółkowskiemu za wizytę w naszym studiu. Myślę, że jest to kolejny przykład dobrej współpracy pomiędzy branżą elektromobilności a instytucją dozorową i tą współpracę z całą pewnością będziemy rozwijać, a jeśli Państwo mają już teraz jakiekolwiek sprawy, które powinniśmy poruszyć w relacjach z Urzędem Dozoru Technicznego, to zapraszamy do umieszczania komentarzy i na pewno każdą sprawą się zajmiemy.
Przechodzimy teraz do drugiego etapu nagrania. W tym etapie będziemy chcieli rozebrać na czynniki pierwsze to, co faktycznie zawiera w sobie raport Procedura odbioru stacji ładowania krok po kroku. Zatem nie może w studio zabraknąć autora raportu, a jest nim mecenas Filip Opoka, reprezentujący kancelarię Octo Legal i współpracujący z Polskim Stowarzyszeniem Paliw Alternatywnych od lat.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Filip Opoka, jestem radcą prawnym zajmującym się energetyką i ochroną środowiska, a więc również pomiędzy nimi elektromobilnością. Postaram się Państwu w tej chwili pokrótce zaprezentować zawartość raportu o procedurze odbioru stacji ładowania przygotowanym przez P S P A we współpracy z Urzędem Dozoru Technicznego. Zawartość raportu ustaliliśmy w ten sposób, aby w jak najbardziej Państwu uprzystępnić zapoznanie się z procedurą odbioru stacji ładowania. Zawartość raportu obejmuje przede wszystkim uregulowania wynikające z rozporządzenia wykonawczego do ustawy o elektromobilności o wymaganiach technicznych dotyczących właśnie stacji ładowania, ale również zbiera informacje dotyczące tego procesu, które są zawarte także w ustawie o elektromobilności. Pytania, na które odpowiada nasz raport, to przede wszystkim kwestie związane z wymogami w zakresie bezpieczeństwa funkcjonowania i eksploatacji stacji ładowania, wymogi techniczne, jakie są brane pod uwagę podczas odbioru stacji ładowania przez Urząd Dozoru Technicznego, wreszcie sam przebieg procedury odbioru stacji ładowania i również proponowane wzory dokumentów, które mogą posłużyć i ułatwić Państwu przejście przez tą procedurę. To nie są oczywiście procedury czy dokumenty obowiązujące, tylko jeden z tych załączników jest, został określony w, we wzorze do rozporządzenia, natomiast pozostałe są tak naprawdę próbą ułatwienia Państwu skorzystania z procedury przewidzianej przez ustawę. Dla ułatwienia na początku dodam, że cały raport został skonstruowany w taki sposób, aby w łatwy sposób można było zidentyfikować, które obowiązki dotyczą jakiej infrastruktury. Na początku przewidzieliśmy sekcję, która dotyczy podziału infrastruktury ładowania, którą możemy spotkać w naszym otoczeniu. Jak Państwo widzą na tym slajdzie, pokazujemy podstawowe definicje i, i, i pojęcia stosowane i w rozporządzeniu, i w ustawie o elektromobilności w tym zakresie, a więc W zakresie infrastruktury ładowania wyróżniamy tak naprawdę przede wszystkim stacje ładowania, a więc te urządzenia, które umożliwiają i są wykorzystywane przede wszystkim do świadczenia usługi ładowania pojazdów elektrycznych. Mamy również tę część infrastruktury, którą zgodnie z ustawą nazywamy infrastrukturą ładowania drogowego transportu publicznego. Tutaj na przykład właśnie ładowarki na zajezdni czy ładowarki na przystanku. I to są przede wszystkim elementy infrastruktury ładowania pojazdów elektrycznych, które podlegają ścisłym wymogom regulacyjnym ustawy i rozporządzenia i przede wszystkim odbiorowi przez Urząd Dozoru Technicznego. Natomiast dodatkowym elementem infrastruktury ładowania są również prywatne punkty ładowania, a więc te, które są przeznaczone do ładowania własnych pojazdów, floty własnej pojazdów, a więc posiadacza danej ładowarki. Jeśli chodzi z kolei o stacje ładowania, to te zgodnie z ustawą, czy na podstawie ustawy można podzielić na dwie podstawowe kategorie, a więc stacje ładowania ogólnodostępne, czyli takie, które są przeznaczone do użytku przez każdego użytkownika pojazdu elektrycznego na równoprawnych zasadach, a więc tutaj ładowarki na stacjach paliw, przy centrach handlowych, czy, czy, czy w jakichś innych przestrzeniach dostępnych dla wszystkich. Natomiast i drugą kategorią stacji ładowania, które również oczywiście podlegają wymogom ustawy o elektromobilności i paliwach alternatywnych, a także rozporządzenia o wymogach technicznych, to są te stacje ładowania o charakterze nieogólnodostępnym, a więc niedostępne dla wszystkich, lecz dla ograniczonego kręgu użytkowników, na przykład ładowarki w hotelach, na przykład ładowarki w biurowcach czy w zakładach pracy, takie, które są dostępne tylko i wyłącznie dla użytkowników danej instytucji. Mając już ten podział, możemy tak naprawdę zastanowić się, do której z tych rodzajów infrastruktury rozporządzenie, a więc wymogi techniczne, które ta infrastruktura musi spełnić, samo rozporządzenie ma zastosowanie. Na pewno ma zastosowanie rozporządzenie do wspomnianych przez nas wcześniej infrastruktury ładowania drogowego transportu publicznego i tutaj niezależnie od tego, jaka jest moc tej infrastruktury, ustawodawca uznał, że ta infrastruktura powinna mieć określone ściśle wymogi techniczne, a także podlegać dozorowi Urzędu Dozoru Technicznego. A z drugiej strony również stacje ładowania, te ogólnodostępne i nieogólnodostępne, zostały sprecyzowane, wymogi co do nich zostały sprecyzowane w rozporządzeniu wykonawczym do ustawy o elektromobilności i również podlegają one odbiorowi przez Urząd Dozoru Technicznego. Wyjątkiem są tak naprawdę stacje ładowania o charakterze nieogólnodostępnym z punktami ładowania o mocy poniżej trzech i siedmiu dziesiątych kilowata. Natomiast prywatne punkty ładowania bez względu na ich moc nie podlegają tym wymogom, które zostały określone w rozporządzeniu, a także nie podlegają konieczności odbioru w procedurze opisanej w naszym raporcie. Jeśli chodzi o wymogi, które są stawiane stacjom ładowania i tej infrastrukturze, która jest opisana w rozporządzeniu, a więc również infrastrukturze ładowania drogowego transportu publicznego, to przede wszystkim rozporządzenie i nasz raport, co za tym idzie, określa podstawowe wymogi w, za-, w zakresie usytuowania urządzeń, w zakresie wyposażenia tych urządzeń. Chodzi o to, żeby oczywiście one były usytuowane w taki sposób, aby nie można było zaszkodzić im, a więc ich uszkodzić, spowodować jakiegoś najechania, czy też umiejscowić je w strefie zagrożenia wybuchem. Więcej oczywiście szczegółów o tym znajdziecie Państwo w naszym raporcie. Dzisiaj tylko krótkie wprowadzenie. Tak jak powiedziałem, nasz raport odwołuje się również do kwestii związanych z wyposażeniem urządzenia, a także z jego eksploatacją, konserwacją i serwisami, no i przede wszystkim również z oznakowaniem. Jakie oznakowanie powinno się znaleźć na stacji ładowania, tak aby spełniało ono wymogi i rozporządzenia, i ustawy, a także żeby stacja została w sposób prawidłowy i bezproblemowy odebrana przez Urząd Dozoru Technicznego. Poza tym rozporządzenie, a co za tym idzie również i raport, określają sytuacje, w których należy dokonywać przeglądy serwisowe, konserwację, naprawy i modernizację stacji ładowania, a także precyzuje, że stacje ładowania podlegają obowiązkowi dokonywania pomiarów elektrycznych. Wreszcie, co bardzo istotne, rozporządzenie i ustawa precyzują, w jakich wypadkach następuje wyłączenie stacji ładowania z eksploatacji, a więc w sytuacji przede wszystkim awarii urządzenia, tudzież przekroczenia określonych w instrukcji eksploatacji terminów wykonania właśnie wspomnianych wcześniej pomiarów elektrycznych. I przechodzimy do e, głównego, e, głównej części tak naprawdę e, naszego przewodnika i tego, co staje się istotne z perspektywy użytkowników, e, nie tylko użytkowników, ale również przede wszystkim podmiotów eksploatujących infrastrukturę ładowania, tą podlegającą badaniom U D T, a więc same badania techniczne U D T. Te badania techniczne zgodnie z ustawą dzielimy na dwa rodzaje, a więc badania techniczne wstępne, czyli takie, które są wykonywane przed uruchomieniem czy oddaniem do eksploatacji danej infrastruktury ładowania. I drugim rodzajem badań są badania techniczne eksploatacyjne, a więc takie, które są wykonywane po każdej naprawie lub modernizacji danego urządzenia. Tutaj w tym zakresie należy dodać, że Po nowelizacji ostatniej ustawy o elektromobilności z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dodano takie doprecyzowanie, które powoduje, że badanie nie jest wymagane w sytuacji, w której prace związane z urządzaniem do, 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 do ładowania pojazdów elektrycznych polegały jedynie na wymianie części lub podzespołów, podzespołów tego urządzenia na części lub podzespoły o takich samych parametrach i charakterystykach. W związku z czym jest to pewnego rodzaju ułatwienie przy, w przypadku dokonywania takich prac w urządzeniu nie jest konieczne dokonywanie ponownego badania technicznego. W przeciwnym wypadku, w zależności od tego, czy mamy do czynienia z jakąś modernizacją, czy naprawą, czy też tak naprawdę bardzo istotną rozbudową stacji ładowania, potrzebne będzie odpowiednio albo badanie techniczne eksploatacyjne, albo badanie techniczne wstępne. Raport, tak jak i rozporządzenie, określa również zasady prowadzenia badań technicznych stacji ładowania, przechodząc przez poszczególne elementy tych, tego, tego badania, a więc w jaki sposób należy się przygotować do tego, aby badanie zostało przeprowadzone prawidłowo i sprawnie i efektywnie. A więc wskazujemy uwagę na to, że urządzenie powinno być zmontowane i przygotowane odpowiednio do eksploatacji. Badania wykonywane są najczęściej w obecności eksploatującego lub osoby upoważnionej przez tego eksploatującego i jakie są terminy wykonania tych badań. Efektem realizacji takiego badania jest protokół, najczęściej w sytuacji, w której oczywiście mamy pozytywną opinię na temat spełnienia wymogów technicznych przez stację ładowania. W sytuacji, w której opinia jest negatywna, wydawana jest również w tym zakresie decyzja, o czym za chwileczkę też powiem. Raport określa również, opisuje w przystępny sposób kwestie opłat, które są pobierane z tytułu prowadzenia badań technicznych, precyzując, że wstępne badanie techniczne, czy badanie techniczne wstępne, tak, tak to jest przez ustawę nazywane precyzyjnie, podlega opłacie w wysokości dwudziestu procent średniego miesięcznego wynagrodzenia w gospodarce w roku poprzednim. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku bierzemy pod uwagę zatem wynagrodzenie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, które oscylowało w granicach pięciu tysięcy złotych. Natomiast badania techniczne, i to jest jednorazowa opłata za badanie techniczne wstępne. Natomiast badania techniczne eksploatacyjne podlegają nieco innym zasadom, są rozliczane poprzez czas, jaki jest potrzebny na to, aby to badanie przeprowadzić przez Urząd Dozoru Technicznego, a więc jest to określone jako cztery procent właśnie tego przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia za każdą rozpoczętą godzinę, jednak nie więcej niż dwadzieścia procent przeciętnego wynagrodzenia. Dodatkowym elementem, o którym też za chwilę jeszcze raz wspomnę, jest to, że przed oddaniem stacji ładowania do eksploatacji można eksploatujący wystąpić do Urzędu Dozoru Technicznego o wydanie tak zwanej opinii przed przystąpieniem do budowy tak naprawdę. Dowie-, do, dowiedzieć się może z tej opinii, czy ta instalacja będzie spełniała wymogi określone w rozporządzeniu i w ustawie i czy Urząd Dozoru Technicznego będzie w stanie tak zaprojektowaną stację ładowania odebrać. Tutaj podobnie jak w przypadku badania technicznego eksploatacyjnego, opłata za taką, za wydanie takiej opinii to jest cztery procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia za każdą rozpoczętą godzinę opracowywania opinii, jednak nie więcej niż właśnie sto procent tego wynagrodzenia. No i to, co jest clue naszego raportu, a więc to, co widzicie Państwo na, na, na tym slajdzie, poszczególne etapy prowadzenia badania technicznego, elementy każde, każdej z tych procedur, czy to badania technicznego wstępnego, czy to badania technicznego eksploatacyjnego, one zostały szczegółowo w naszym raporcie opisane, wyszczególnione z podziałem na to, kto jest podmiotem działającym w danym etapie procedury. Tam, gdzie było to możliwe, wskazaliśmy również czas trwania tej procedury, a więc to powinno, mamy nadzieję, również Państwu ułatwić podejście do tematu odbioru stacji ładowania. I tak jak wspomniałem wcześniej, badanie techniczne, niezależnie od tego, czy to jest badanie techniczne wstępne, czy badanie techniczne eksploatacyjne, kończy się zasadniczo wydaniem protokołu badania z pozytywnym wynikiem badania, jeśli faktycznie ta opinia Urzędu Dozoru Technicznego o spełnieniu wymogów przez daną stację ładowania jest pozytywna. Natomiast w sytuacji, w której Urząd Dozoru Technicznego na podstawie przeprowadzonego badania stwierdza, że urządzenie nie spełnia wymogów ustawy czy rozporządzenia, podejmuje decyzję, czy wydaje decyzję o wstrzymaniu eksploatacji danego urządzenia i aby dane urządzenie mogło być ponownie dopuszczone do eksploatacji, musi ponownie przejść badanie techniczne. To tyle, jak chodzi o generalne wprowadzenie w zawartość naszego raportu. E, oczywiście to jest zaledwie tylko część informacji, które się znajdują w raporcie. Mamy nadzieję, że będziecie Państwo z niego korzystać e, i dowiecie się Państwo również e, bardziej szczegółowo, jakie są wymogi techniczne dotyczące stacji ładowania. Zachęcamy do skorzystania z naszego raportu, a także do konsultacji z nami, czy też z Urzędem Dozoru Technicznego, który jest organem właściwym do prowadzenia badań technicznych. Dziękuję bardzo.